Na magicznym niebie, gdzie promienie gwiazd migotały jak uśmiechy, żyła mała gwiazdeczka. Miała srebrzyste promienie i serce pełne ciepła. Jej najlepszą przyjaciółką była Iskierka, świecąca równie jasno i związana z nią od wieków. Pewnej nocy, gdy księżyc był jak srebrny medal na niebie, Iskierka nagle zniknęła, zostawiając jedynie wspomnienie blasku. Gwiazdeczka, czując smutek, postanowiła wyruszyć na poszukiwanie swojej zaginionej przyjaciółki. Niepewność wokół niej pulsowała, a nocne niebo wydawało się być pełne tajemnic. Podążając ścieżką gwiazd, Gwiazdeczka spotkała gwiezdne motylki, których skrzydła migotały w różnych kolorach. Motylki opowiedziały jej, że widziały Iskierkę tańczącą z wiatrem na horyzoncie. Gwiazdeczka, mimo niepokoju, cieszyła się nadzieją, że jej przyjaciółka jest bezpieczna. Wędrując przez mgliste lasy, gdzie drzewa były jak cienie ukrywające gwiezdne sekrety, Gwiazdeczka spotkała białego zająca. Zając ten miał futro jak płatki śniegu i podzielił się swoją historią o magicznych przejściach, gdzie gwiazdy spotykają się na swoich nocnych podróżach. Gwiazdeczka kontynuowała swoją wyprawę, mijając błyszczące rzeki, których fale wydawały się szeptać gwiezdne melodie. Spotkała też melodię nocy, gwiezdnego skrzypka grającego na strunach gwiazd, który podpowiedział, że Iskierka mogła pójść w stronę melodyjnych szczytów. Serce gwiazdki, choć ciężkie z tęsknoty, nadal świeciło jak latarnia morska, prowadząc ją przez nieznane krajobrazy. Gwiazdeczka wierzyła, że odnajdzie swoją przyjaciółkę. W czasie wędrówki przez nocne niebo Gwiazdeczka dotarła do magicznej góry, gdzie mieszkała mądra sowa. Sowa miała oczy jak księżyc, a pióra jak złoto. Jej gniazdo było jak królestwo pod gwiezdnym niebem. Gwiazdeczka zapytała sowę, czy widziała Iskierkę. Sowa, unosząc się delikatnie na skrzydłach, spojrzała mądrze i powiedziała, że kraina marzeń może być miejscem, gdzie jest Iskierka. Wskazała na wschodzącą gwiazdę, mówiąc, że tam właśnie wszystkie gwiazdy gromadzą się na nocnych koncertach. Gwiazdeczka podziękowała mądrej sowie i czując w sercu nową nadzieję, ruszyła w kierunku wschodzącej gwiazdy.
Wiedziała już, że kraina marzeń może być kluczem do odnalezienia jej przyjaciółki. W krainie marzeń, gdzie sny malowały tęczowe obrazy na nocnym niebie, Gwiazdeczka spotkała świetlistego motyla. Jego skrzydła migotały we wszystkich barwach tęczy, jak magiczny wachlarz rozpostarty na nieboskłonie. Motyl, unosząc się lekko w powietrzu, przywitał gwiazdeczkę uśmiechem, który roznosił się jak promienie światła. Motyl miał ważne zadanie od Gwiezdnej Rady. Jego misją było zebrać promienie gwiazd i umieścić je na tęczowym obłoku, by każda gwiazda mogła świecić jeszcze jaśniej. Gwiazdeczka zapytała, czy motyl przypadkiem nie widział Iskierki. Motyl uśmiechnął się tajemniczo i powiedział, że gdy tylko ukończy swoje zadanie, chętnie podzieli się informacją o miejscu, gdzie Iskierka może przebywać. Gwiazdeczka, aby motyl jeszcze szybciej ukończył swoją pracę, zdecydowała się mu pomóc i dołączyła do niego w tańcu na tęczowym obłoku. Ich ruchy sprawiły, że promienie gwiazd iskrzyły się jak magiczny pył, malując tęczowe wzory na nieboskłonie. Motyl był jak kolorowy malarz, a każdy ruch jego skrzydeł dodawał nowe odcienie do ich nocnego krajobrazu. Kiedy tęczowy obłok zaczynał błyszczeć promieniami gwiazd, motyl zatrzymał się, uśmiechając się serdecznie do gwiazdeczki. Podzielił się z nią swoją tajemnicą, mówiąc, że widział Iskierkę tańczącą na tęczowym obłoku. Gwiazdeczka podziękowała motylowi i ruszyła dalej. Teraz miała pewność, że jej droga prowadzi do szczęśliwego spotkania z Iskierką. Podczas dalszej wędrówki przez tajemnicze lasy, gdzie drzewa były jak magiczne postaci, a rzeki świeciły jak śliczne światełka, Gwiazdeczka znalazła srebrnego wilka. Jego futro błyszczało jak gwiazdy, a oczy świeciły jak małe latarnie. Wilk wskazał jej drogę do gwiezdnego labiryntu, gdzie gwiazdy układały się w fajne wzory. Gwiezdny labirynt był jak kraina pełna tajemniczych znaków na niebie. Gwiazdeczka w końcu tam znalazła Iskierkę. Ich radosne spotkanie było pełne śmiechów i uścisków. Teraz razem ruszyły na poszukiwanie magicznej komety, która miała spełnić ich życzenia. Wędrując przez labirynt, przekraczały tęczowe mosty, tańczyły na obłokach, a ich świetliste promienie rozświetlały wszystko wokół. Po długiej podróży zobaczyły kometę marzeń świecącą pięknie. Znalazłyśmy swoją kometę! Radośnie zawołała Gwiazdeczka.
Kometa marzeń spełniała życzenia każdej gwiazdy, a gwiazda i Iskierka miały jedno szczególne życzenie, żeby ich przyjaźń trwała zawsze. I tak na magicznym niebie Gwiazdeczka i Iskierka świeciły razem jak najjaśniejsze gwiazdy, zawsze gotowe na nowe przygody. Ich przyjaźń była jak najpiękniejsza bajka, która nigdy się nie kończyła.